Witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest mój nowy zakupiony dom. No chyba ładny, no nie? Nie mam na razie jedzenia, nie mam na razie nic. Ej, chwila, ktoś tam idzie. Dzień dobry, kim pan jest?
Ja jestem miłym klaunem!
Miłym klaunem? Okej, no to po co pan tutaj przyszedł?
Chcesz darmowe robuxy?
Chwila, darmowe robuxy, będę mógł kupić wszystko, dosłownie. Okej, chcę.
dziesięć tysięcy!
dziesięć tysięcy? Uuu, będę mógł kupić lepszy dom. Dobra, no to gdzie one są?
Chodź za mną, chodź za mną.
Okej. Dobra.
Tam, tam.
Tam w tym stoku, okej. Czekaj. E, proszę, proszę pana, ale tutaj nic nie ma. Ej, co pan robi? Nie, proszę nie wyciągać tego nożu. Co, co, co pan robi?
Jeżeli chcesz, żebym cię nie zabił, twoi widzowie muszą zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem i obejrzeć ten film do końca, bo inaczej cię zabiję.
No nie, dobra. Proszę widzowie, zróbcie to. A dostanę te robuxy?
Nie! A teraz biorę cię ze sobą.
Ała, nie! Proszę, nie rób mi tego! Okej, słuchajcie, widzowie, nie wiem, gdzie jest Bastion. Zgubiłem go w ogóle. Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Tutaj są jakieś biuro. Co tutaj jest? Jakieś zdjęcia? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Yy... Dobra, tu jest jakaś łazienka. Dobra, do łazienki nie będziemy wchodzić. Musimy się przed nim ukryć. O nie, widziałem go! Chwila. To był klaun. O nie, on mnie widział! Ale ma taki dziwny połysk jakby. O, nie, nie, on mnie widział, on mnie widział. On idzie, on idzie. Dobra, muszę uciekać. Są jakieś plakaty, nie wiem, o co chodzi.
Gdzie jesteś?
O nie, dobra. Y tutaj idę, tędy, uciekam mu. Poświecę mu latarką w oczy.
Gdzie on jest?
Ach, gdzie ja jestem? Gdzie ten klaun dziwnaczny mnie zabrał? Chwila, Bastion?
Cicho, cicho, dzięki. Cicho, cicho. Bo jeszcze klaun usłyszy.
Dobra, co mam robić?
Czekaj, rozwalę ten, bramkę.
Gdzie? O, stary, dzięki. Dobra, gdzie uciekamy?
Chodź za mną, szybko na dół.
Okej. Dobra.
No.
Czekaj. Ej, patrz, tam jest jakiś samochód! Chodź, pokażę ci coś. Pokażę ci coś.
No dobra.
Tutaj na dach chodź.
On tańczy.
Nie. Chodź na dach.
No.
Tędy. Tędy. Tak, na to drzewo. I tak! Dobra.
Chyba to zablokowali.
Aha, no dobra, to zablokowali, dobra.
To chodź tutaj w takim razie.
No.
Bliska, nie wiem, jak nie mówiłeś.
Jest! Mam cię, dobra. Dobra, teraz widzowie pójdziemy na publiczny serwer i zobaczymy, jak ludzie tam traktują ludzi.
Nie.
No, także...
No właśnie.
Także zakończymy. A, jesteśmy na kolejnej grze. Może wydaje się trochę, trochę miła. No, chyba taka nie jest. No, jak na razie spotkam bardzo dużo miłych ludzi. Um, co to jest? Kim ty jesteś?
A to ja właśnie zaczynam jakiegoś potwora.
Ty też się nim staniesz.
Nie, nie, co jest? Co?
Wracaj tu!
<laughs> Czemu nie wziąłeś do wózka?
O.
Ja nie, ej, nie mogę wstać. O nie, wstałem. Dobra, uciekam. Ej, chwila, ja też mam wózek.
Chodź tu! Wypadł tu!
Walka na wózki.
Wracaj tu!
What?
O, teraz będzie razem ze mną.
Nie ma. Nie, no mam cię, dobra. Kurde, jakiś Okej.
Ale tak.
O, dobra.
Ja sobie wypiję piwka.
Dobra, chodź, stary, szybko.
Chodź tu trochę piwka.
Ej, patrz na spawna, patrz tam, tam na spawna.
Dobra.
Patrz, patrz na spawna.
Jaki, jaki duży!
No, właśnie. Czemu taki jest duży? Dobra, chodź.
Co to jest?
Uciekamy, uciekamy, uciekamy od nich. Oni, oni do mnie
Kurde.
Ej, chyba to jest tylko posąg, wiesz?
Nie wiem, co zrobić.
No i to by było na koniec w tym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobał. Gonił, na, <laughs> gonił nas clown. Jest tutaj ze mną Bastion i Viking. Pożegnaj się. Co jest? Gdzie ja jestem? Okej, ten odcinek jest porąbany. Dobra. Do następnego razu. No i cześć.